I to musi przyczepić?
Tak, tak, bo to wymagane jest od tej
Dzisiejsze spotkanie uważam za otwarte. Proszę.
Proszę pana pułkownika Mikę, dowódcę Brygady Wsparcia Dowodzenia o
Patrząc na dryl wojskowy, z jakim pan pułkownik rezerwy Kowalski naprowadza tutaj porządek, to wcale tego poglądu nie mogę podzielić. Natomiast cieszy mnie, szanowni państwo, bo my jesteśmy jak gdyby w przededniu powoływania żołnierzy do Narodowych Sił Rezerwowych i nie omieszkam, że liczę również na takie wsparcie.
że dziedziczymy tradycje naszych poprzedników. Te wszystkie jednostki są wymienione z tyłu na tablicy i jesteśmy dumni, że możemy kultywować tradycje naszych poprzedników.
Przewodniczący, Pani Burmistrz, Panie Burmistrzu, Szanowni Państwo, Panie i Panowie. Proszę pozwolić, że do serdecznych pozdrowień, które chciałbym przekazać wszystkim uczestnikom spotkań pokoleń, dołączę wyrazy uznania dla inicjatorów tego interesującego przedsięwzięcia.
Tak, One są podobne w moim.
Mamy możliwość, aby to odczuwać. Więc gratuluję Państwu tej atmosfery, tego, że macie możliwość spotykać się, że dopisuje Wam zdrowie, że możecie wymieniać się poglądami. Chcieliśmy wspólnie z Panią Burmistrz gorąco Państwa pozdrowić, przekazać pozdrowienia od Pana Burmistrza Zdzisława Tuderka. Walczy, zmaga się z groźną chorobą, ale pierwsze bitwy pod Złotowem i pod Warszawą wygrane.
Od całego kierownictwa Urzędu Miasta. Na wczorajszym spotkaniu nie mogliśmy być oboje, był pan sekretarz, ale właśnie poprzez pana sekretarza pan pułkownik Witek Kowalski, mogę tak się do pana zwracać, zdyscyplinował mnie bardzo mocno i w związku z tym dzisiaj jestem <laughs> i, i wręczam.
Bardzo jestem wdzięczny.
Panie pułkowniku, bardzo serdecznie dziękuję za pana działalność, za to wszystko co...
To za tą dyscyplinę.
<laughs> i za to właśnie, że, że tutaj jestem też, tak. Pan Lech Zakrzewski.
Dołączyć jako dziedzic tradycji jednostek łączności, tradycji drugiej Brygady Łączności z kilkoma wyróżnieniami. Pragnę rozpocząć od wyróżnienia dla pana pułkownika Kowalskiego za tą wzorową współpracę, za to, że spędza mnóstwo czasu, żeby to zorganizować, żeby dobrze skoordynować dalszej kariery w Związku Byłych Żołnierzy Zawodowych i Oficerów Rezerwy. Pan pułkownik się uśmiecha, ale to jest też działalność, w której e, można e, zdobywać kolejne, kolejne stanowiska. Także dziękuję serdecznie i życzę zdrowia. Pułkowniku i życzę zdrowia, zdrowia, jeszcze raz zdrowia, tak żebyśmy mogli się dalej spotykać. A również przyczynił się niewątpliwie do organizowania tych spotkań pokoleń.
Zgodnie z decyzją Krajowego Rejestru Sądowego nasz związek już nie nazywa się Związek Byłych Żołnierzy Zawodowych i Oficerów Rezerwy Wojska Polskiego, a nazywa się Związkiem Żołnierzy Wojska Polskiego. Wojska Polskiego do wszystkich tutaj Państwa, a i szczególnie do pana prezesa Witolda Kowalskiego. W imieniu Zarządu Głównego Związku Żołnierzy Wojska Polskiego pragniemy przekazać na ręce pana pułkownika z okazji czterdziestej piątej rocznicy przeniesienia piątego Pułku Łączności z Warszawy do Wałcza dla wszystkich byłych żołnierzy oraz pracowników serdeczne żołnierskie życzenia pomyślności i jeszcze wielu tak doniosłych rocznic. Trzecie spotkanie pokoleń organizowane przez Koło numer dziesięć Związku Żołnierzy Wojska Polskiego oraz dowództwo Setnego Batalionu Łączności Brygady Wsparcia Dowodzenia Wielonarodowego Korpusu Północ-Wschód w tak znaczącą rocznicę jest dobrym przykładem współpracy i porozumienia międzypokoleniowego. Spotkania takie jednoczą pokolenia byłych żołnierzy tych jednostek i młodą kadrę zawodową, co sprzyja lepszemu zrozumieniu potrzeb obu tych grup.
Szanowni Panowie, Panie Pułkowniku Matoszka. <clears throat> Serdecznie dziękujemy za zaproszenie na trzecie spotkanie pokoleń z okazji czterdziestej piątej rocznicy przeniesienia pułku, piątego Pułku Łączności z Warszawy do Wałcza. Przez czterdzieści pięć lat dzięki rzetelnej służbie, zaangażowaniu i aktywności społecznej zdobyliście trwałe miejsce w środowisku regionu wałeckiego. W tym okresie utrzymywaliście także ścisłe kontakty i aktywną współpracę z jednostkami i instytucjami garnizonu pilskiego.
Wasze przywiązanie do tradycji historycznych oręża polskiego i współczesnej wojskowości materializuje się także w działalności Koła Związku Byłych Żołnierzy Zawodowych i Oficerów Rezerwy Wojska Polskiego przy Setnym Batalionie Łączności.
A to jest sprawa niezwykle ciekawa. Pan Orzechowski mieszka w Kanadzie i dzisiaj, jak mnie poinformował, być może już na biesiadzie nie będzie mógł być, a stara się o spotkanie, jak to on nazywa, ze swoimi dowódcami byłymi. Jak pan Orzechowski wspomina służbę wojskową? Lepszego świadectwa nie mógł nam wystawić. Zastanawiam się nieraz, jakiej tajemniczej sztuki dowodzenia używali ówcześni porucznicy. Skutkiem tego było, że ich kompanie były zawsze wzorowe. Tak jak szeregowcy szanują dowódców, tak dowódcy szanują szeregowców. A odpowiem panu krótko, panie, panie Wojciechu. Ja odpowiadam krótko. Ku chwale ojczyzny, obywatelu starszy szeregowy Wojciechu.
Pozdrawiam mojego dowódcę batalionu, majora Michała.
W rejonie grupy warownej Cegielnia. Wałcz jest położony na południowo-wschodnim skraju tak zwanego korytarza operacyjnego, który ciągnął się od Tuczna do Wałcza. Szerokość tego korytarza około dwudziestu pięciu kilometrów. W związku z tym, że przestrzeń dzieląca Tuczno od Wałcza jest przestrzenią odkrytą, Niemcy w swoich zamiarach projektują fortyfikacje na linii Noteć i dalej w kierunku północy do Tuczna, doszli do wniosku, że jest to jedno z newralgicznych miejsc, które należy silnie ufortyfikować, a pojęcie wał pomorski dopiero się pojawiło w czterdziestym piątym roku. Proszę zwrócić uwagę. To jest najbardziej wysunięte na wschód stanowisko bojowe, które było połączone podziemnym korytarzem, tak zwaną poterną. Korytarz biegnie na głębokości dziesięciu metrów i połączony jest właśnie z tym schronem zwalonym.
tysiąc dwieście naboi na minutę. I one są do dzisiaj w Świętoszowie używane. To dojść, wystarczy podnieść tutaj klapę, mamy wszystkie elementy, możemy natychmiast je wymienić. Yy, podciągamy zamek do tyłu i od razu nam wychodzi lufa. Lufa wymienia się w pięć sekund, także jeżeli chodzi o broń maszynową, to jest to bardzo dobry karabin.
Prost, prosty w obsłudze.
Bardzo dużo żołnierzy latało w płaszczach niemieckich i płaszczach rosyjskich. W płaszczach polskich było niewiele tych żołnierzy. Wystarczy uważać na zdjęcie. Są normalnie żołnierze ubrani w klamry niemieckie, ładownice niemieckie, mundury niemieckie, wzór trzydzieści sześć z przykrytymi paskami, tylko wszyscy mają rozeteczki na głowach. I robią na przykład most tutaj, że rosyjski był albo rakietowy Panzerfische, czy pancer, pancer kumulacyjny oczywiście. Pierwszy raz zastosowano na forcie Eben-Emael ładunki kumulacyjne i to dla Belgów było po prostu grabić tereny, bo tam chodziły, wymieniały się, także byli wszędobylscy żołnierze N K W D, czy w ogóle żołnierze rosyjscy. No i yy, kartki żywnościowe z końca wojny, ponieważ one w tysiąc dziewięćset czterdziestym trzecim roku żarły siły na, na terenie Niemiec i przetrwały praktycznie do, do końca wojny. Każda rzecz wypada na kartkę. Podobnie jak rok osiemdziesiąty pierwszym roku też takie kartki.